Cześć, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie research na temat smartwatcha Amazfit Bip U Pro. W nagraniu opowiemy o najważniejszych aspektach związanych właśnie z tym sprzętem, poruszymy kwestie techniczne, poruszymy również tematy związane z ceną tego produktu. W nagraniu pojawi się szereg przydatnych informacji na temat właśnie tego sprzętu. Jeżeli zatem chcesz dowiedzieć się wszystkiego tego, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, by dowiedzieć się jak najwięcej informacji na temat tego produktu. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby pozostać na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, które regularnie publikuję na tym kanale. Zachęcam Cię również do zostawienia polubienia pod filmem, jak i również do podzielenia się swoimi własnymi spostrzeżeniami na temat smartwatcha Amazfit Bip U Pro w komentarzu. No a teraz, kiedy wstęp mamy już za sobą, to przejdźmy do szczegółów na temat tego sprzętu. A zacznijmy sobie od najmocniejszej kwestii, jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt, czyli od ceny tego produktu, bo jak zapewne wiecie lub też nie, cena tego smartwatcha w sklepie to zaledwie 180 zł. Mniej więcej w tych okolicach powinniście z łatwością znaleźć właśnie ten smartwatch, a zatem myślę, że prezentuje się to dość atrakcyjnie z punktu widzenia osoby, która planuje zakup jakiegoś smartwatcha. Na pewno nie jest to dużo, jeżeli chodzi właśnie o jakieś inne konkurencyjne smartwatche, dlatego pod względem cenowym na pewno warto zainteresować się właśnie tym produktem. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, no to tutaj wspomnę może o ekranie. Generalnie jest to ekran, który ma 1,43 cala i który wykonany jest w technologii IPS. Jeżeli chodzi natomiast o aspekt komunikacji w tym sprzęcie, no to odbywa się on przy pomocy technologii Bluetooth 5.0. Z ciekawostek na pewno warto też wiedzieć co nieco na temat pojemności samego akumulatora w smartwatchu Amazfit Bip U Pro. No i ma on 230 mAh, a zatem jest to dość sporo, jeżeli chodzi właśnie o smartwatche. Oczywiście to, na ile czasu korzystania z takiego smartwatcha wystarczy Wam pojemności, to już oczywiście zależy od tego, jak bardzo intensywnie korzystacie z takiego smartwatcha. Oczywiście może to się różnić właśnie w zależności od natężenia korzystania i użytkowania tego sprzętu. Natomiast generalnie użytkownicy wspominają o tym, że maksymalny czas pracy może wynieść nawet do 216 godzin, a zatem trzeba przyznać, że dość sporo czasu na korzystanie z takiego smartwatcha ma potencjalny użytkownik. Jeżeli chodzi natomiast o inne opcje, no to smartwatch Amazfit Bip U Pro daje Ci dostęp do szeregu ciekawych funkcjonalności, a wśród nich można wymienić m.in. możliwość korzystania z monitorowania aktywności, m.in. jest to krokomierz, licznik spalonych kalorii, jak i również pomiar dystansu, czy na przykład monitorowanie snu. Korzystając z takiego smartwatcha można również wybrać odpowiedni tryb aktywności, w którym aktualnie się znajdujesz. No i do wyboru masz m.in. takie tryby aktywności jak bieganie, spacer, jazdę na rolkach, jazdę na rowerze, ale nie tylko, bo znajdziesz tam również m.in. tryby takie jak trening siłowy, koszykówkę, czy jeszcze jakieś inne tryby, a zatem generalnie tego typu trybów jest naprawdę sporo, no i generalnie możesz z nich sobie spokojnie skorzystać. Jakby tego było mało, no to smartwatch został wyposażony również w takie dodatkowe funkcjonalności, a wśród nich właśnie między innymi są takie funkcjonalności jak stoper, kalendarz, budzik, czy chociażby dostęp do prognozy pogody. Oczywiście warto wspomnieć również o tym, że smartwatch wyposażony został w GPS, a zatem tutaj nie powinno być z tym jakichś większych problemów również. Oprócz tego w smartwatchu znajdziesz również różne funkcje multimedialne, czy chociażby funkcje telefoniczne. Sądzę, że warto przypomnieć również, że sprzęt ten jest kompatybilny z urządzeniami, które są wyposażone w system Android 5.0 lub iOS 10.0 lub nowsze, a zatem to również warto mieć na uwadze, zakupując właśnie taki sprzęt. Jeżeli chodzi o opinię użytkowników, no to w internecie dość często spotykałem się z opiniami, które przede wszystkim zachwalają tutaj wyświetlacz, jak i również czas pracy na baterii, a zatem są to też te kwestie, o których myślę wspomniałem też nieco wcześniej. Oprócz tego wspomina się również o wodoszczelności w standardzie 5 ATM, a zatem tak to wszystko się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te opinie użytkowników. Jeżeli chodzi o wygląd tego smartwatcha, no to generalnie znajdziesz go w wersji w kolorystyce czarnej, zielonej lub chociażby różowej, a zatem na pewno jest to dobra informacja dla osób, które lubią mieć dość szeroki wybór, jeżeli chodzi właśnie o wybór kolorystyki. Oprócz tego zaznaczę również, że w opisie tego filmu umieściłem link do smartwatcha Amazfit Bip U Pro, to tak gdybyś chciał właśnie dowiedzieć się więcej ciekawych informacji na jego temat, jak i gdybyś chciał po prostu zobaczyć, jak ten smartwatch wygląda. Czy warto zatem zdecydować się na zakup Amazfit Bip U Pro? Na to pytanie musisz już sobie odpowiedzieć sam, najlepiej w oparciu o swój własny research. A tymczasem to było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.